Witam, z tej strony Piotr Precious Gaming. Jest dzisiaj ze mną pan Kazimierz.
Dzień dobry, moje kochane misie kolorowe.
No, on coś spał jakby coś.
Nie, dzisiaj nie, wyjątkowo dzisiaj nie.
<clears throat> To jest nowa seria na naszym kanale, na dwie gospodarki.
Tak.
Kasiu, powiedz, jak się seria będzie nazywała?
Seria się będzie nazywała Spadkobiercy, po prostu na takiej zasadzie, że odziedziczyliśmy dwie gospodarki, ja mam na drugim końcu mapy i tego. Jesteśmy oczywiście na mapie Świętokrzyska Wieś, jakby ktoś jeszcze nie zauważył. No i tyle.
No. I co? Myślę, że nie ma co przeciągać, tylko przedstawiamy gospodarki, pierwszy odcinek i później...
Tak. A co do odcinków, to zobaczymy, możliwe, że będą 2 razy w tygodniu.
No, dokładnie. Może się uda się więcej, ale to zobaczymy jeszcze, jak to z czasem.
Zobaczymy, jak to będzie właśnie.
No, dobra, Kasiu, to ja zaczynam.
Tak.
Więc tak, mój pierwszy ciągnik to jest MTZ. Drugi Ursus 360.
Dokładnie.
Potem Ursus 1212.
Bez napędu.
Tutaj jest, tak, tutaj jest kasa słom BMW.
A zobaczycie zaraz, jakie fajne jest, no nie?
<laughs> Tak, jakie szybkie. Nie no, słom nie są, ale... No, to jest moja Afryka Audi.
O. Można cię wziąć z tyłu w Audi?
Spadaj.
<laughs>
Więc tak. Mamy pług Forshifta chyba to był, jak się nie mylę.
Ta, jakiś ze złomu, pomalowany białym niebieskim sprayem.
<laughs> Kultywator Unia Max.
Tak.
I właśnie nie pamiętam tego nazwy tej talerzówki. Jest napis P315, ale nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Martek!
Jak?
Martek na talerzówce pisze. O tu, o tu, o tu, o tutaj, o.
A, okej, to tego nie widziałem. A, to tego nie widziałem. Dobra. Idziemy dalej.
O. Piotrek lochy będzie trzymał.
Tutaj mamy Pisona Rekorda Z058.
A, z eksportu. <laughs>
Tak jest. Kasio, kurczę.
Powiedz, że lochy będziesz trzymał ludziom, bo w niepewności trzymasz.
<laughs> Później mamy przytrząsarkę Deutz-Fahra.
Tak, będę od niego pożyczał, bo ja mam krowy.
Tak, Kasio będzie o tym nie pożyczał.
O.
Później mamy Vicona Antex 353.
Antek. <laughs> Antek.
Tu mamy przyczepkę na fotę plus rozrzutnik Kircher.
Tak. U Piotra coś jechało przed chwilą?
A nie wiem, ja mam okno zamknięte.
Tak, tajemnicze dźwięki było słychać.
No, tu jest ten rozrzutnik.
Pokażę ładnie.
Dobra, czekaj, bo ja sobie już pokupiłem, co mam. Tutaj mamy RCW, to wapna. Później mamy rozsiewacz Kras Roll i krukowiak.
Tak.
Opryskiwacz.
Otwórz mi, zamknął mnie chłop, no nie?
<laughs> No, tutaj przeskoczymy przez ten. O.
No.
I mam jeszcze dwie przyczepy TP6 Metaltech. I ja się zajmuję gospodarstwem świń.
Mhm. Tak.
I na start mamy, czekaj, przypomnij mi ile, 4 pola, tak?
Cztery pola, ja mam dwie łąki dodatkowo.
No, ja mam 18, 2, 4, 2, 3 i 135, o, trochę daleko, ale postanowiliśmy, że po prostu blisko siebie też można, dokładnie.
Obok siebie. Tak, dokładnie. Tak.
Dlaczego, Kasiu? Ja myślę, że już chyba wszystko przedstawiłem to, co miałem, a jak czegoś zapomniałem, to ten.
Nie, gdzie masz toaletę, bo muszę za potrzebą. <laughs>
Masz krzaki.
A to nie, dziękuję, nie skorzystam.
No. No Kasiu, to lecimy do ciebie taki razie prowadź.
Tak. Tak. Pokaż moje kochane BMW moje pokaż.
Tylko powoli.
Chodź, bo musisz to pokazać ludziom, bo to jest, kurde, piękna rzecz historyczna.
Czekaj, wyjeżdżam.
Patrz, ludzie, posłuchajcie tego pięknego dźwięku.
<laughs>
A popatrzcie jeszcze na klakson. Tak, także to jest moja pierwsza moja maszyna.
Kaszy taki jęczy.
Tak, to jest moja pierwsza maszyna zgruzowaciałe. Którędy będzie szybciej do mnie?
No nie wiem, prowadź, ty się na tą mapę bardziej niż ja.
Dobra, ja jak znam bardziej.
Ale mówię nie szalej.
Będę jechał 50, bo to BM-ku się nie da jechać. My jedziemy sobie bardzo pomału. Ja na singlu dosyć dużo na tej mapie gram. Znaczy teraz trochę mniej, bo na bruździe zacząłem, ale powiem, że mapa jest bardzo piękna i Piotrkowi sami wiecie, że na live'ach się podobała. A tu jest moje gospo z singla, poznajecie pewnie. Chyba, nie wiem. Jedziemy chyba tędy. No może pojedziemy dłuższą drogą w sumie. Pojeździmy sobie po mapce, pozwiedzamy. Znaczy to i tak pewnie każdy, chociaż większość z was zna taką tą mapkę. O, Piotrek na mnie goni, widzę.
Jeżeli straciłem coś oczy, cały czas a, w lewo skręciłeś, dobra.
Ta, coś mnie tu podniosło. Tajemnicze dźwięki. <laughs> Zgruzować 60 po wypadku.
<laughs>
A jest taka do farminga.
Jedziemy. O kurde, mamy samochód.
Kiedy Kasiu ostatni raz nagrywaliśmy? Raczej tak wspólny sezon.
Zabłądziłem. W 17. <laughs> Górale, które nie zostały skończone z niewyjaśnionych przyczyn, bo ktoś usunął save'a. Przez przypadek.
Panie, <laughs> decyduj się pan.
Przez przypadek ktoś usunął save'a i ogólnie nie wiem, jakim cudem to się stało.
Raczej ja wiem kto, nie? Ale nie chcę pokazywać palcem.
Ja też nie chcę pokazywać palcem kto to, bo będzie siara. Ale górale, myślimy, że będzie to tak samo jak górale, czyli będzie to dobra seria. Bo górale to była no po prostu coś pięknego i jedziemy do mnie. Ogólnie tak, ja powiem tak, na moim gospodarstwie były konie, ja sobie te konie zdemolowałem, że tak powiem.
<laughs>
No i mamy krowę, ale co do tego to zobaczycie, Piotrek gdzieś pojechał, nie wiem gdzie. <laughs> Właśnie przywalił do kogoś w dom.
Nie opanowałem tej mocy.
Także tu już trochę moich maszyn widzicie, poczekamy na Piotrka, aż tu przyjedzie. Później przyjdziemy do mnie na bimberek. No jeszcze mi płot popsuł, będziesz kurde później spawał to. A gdzie pan ma blachy z rejestracji? W sumie ja też nie mam.
A po co?
Także tak, jesteśmy u mnie, witam w moich skromnych progach. No i co, od razu przechodzimy tutaj do tej pierwszej wiatki. No i mamy pług, czwórkę Pottingera, szczerze chciałem wziąć Agromasza, ale ten Pottinger niedawno wyszedł. W sumie nie miałem jeszcze nic Pottingera nigdy, to więc sobie wziąłem właśnie takiego oto. Pług Pottingera, czwórka, bardzo fajny myślę. Tu mam zestaw uprawowo-siewny Agromasza z Niną Gaspardo. Zestaw możecie znaleźć z odcinka u Krzycha. On go używał właśnie. Tu mamy Ursusa Karasia 1012 z nowszą kabiną, bez napędu. Za nim mamy taki gruberek, że tak powiem, nie wiem czy to ścierniskowy, taki gruber, bo gruber, no nie. Tu mamy 60 z Reala, odwzorowano normalnie, perfekcyjnie, nawet blok pomalowany w tym samym kolorze co w Realu. No i największy koń pociągowy u mnie to jest Deutz-Fahr DX661 Turbo, czyli ma tu turbinkę i ma więcej kunia, tak jakby. Tutaj mamy kosiarkę rotacyjną, no zwykłą polską rotacyjną, bo ja mam krowy, a nie mam przetrząsarki, zgrabiarki, jak widzieliście, Piotrek to ma. Na wstępie idziemy do stodoły, chodź tu Piotrek gdzieś, a Boże, się przestraszyłem go.
<laughs>
Tu mamy RCW, ładowność 3 tony, tylko wyszare, z czerwonym blokiem. Mamy tutaj lejka, takiego fajnego, zielonego. Nowy nabytek Piotrek ukradł na granicy niemiecko-polskiej, Claas Rollant 250 Rotgut.
Nie powiem kto chciał.
No dobra, no niech ci będzie. Tu mamy opryskiwacz, to jest chyba agromechanika.
Oddaj to! Oddaj to! Odstaw to na swoje miejsce. Nie otwieraj bram, bo za dużo pokażesz. Dobra, niech tam stoi, idziemy stąd. Idziemy teraz tutaj. Tam pójdziemy na koniec, tu wam nie pokazuję. Piotrek wam idę tak bardziej w stronę tej szopy. Idziemy teraz z tej strony. Tutaj mamy beczkę do wody w HTS, to jest forfintowska beczka do wody z PGR-u odkupiona. Myślę, że się przyda. Perełka gospodarstwa, bizon normalnie taki sam jak w realu, tak samo. Bardzo piękny. Agregat mamy takiego bometa tutaj. Myślę, że Ursus sobie z nim da radę na spokojnie. Nie wiem, kto mi header w bizonie podniósł, ale to go opuszczę. Tutaj mam jedno też z nowszych przyczep Metaltech DB, to jest DB8. No taka większa jedna potrzebna, zawsze się przyda. Przyczepa samozbierająca Pottingerka, taka też dosyć stara. To jest pierwsze coś, co budowałem, czyli silos na zboże. Taki o silosik mały, myślę, że będzie fajny z mucha, bo to jest taka bardziej suszarnia do zboża. No i tu jeszcze mam w krzakach brony trójki. No i tutaj mam przyczepę Pronara do belek, też taką jak jeden gościu u nas na wsi ma w realu. No i tutaj widzicie, tutaj były konie. Ja sobie tak to fajnie zbudowałem. Możecie napisać w komentarzu, czy to fajnie wyszło, czy nie fajnie. Zbudowałem sobie taką starą, małą oborkę na początek. No i przy niej mamy beczkę gnojowóz, jak to Piotrek powiedział. <laughs> Napędzany paskiem klinowym. I za beczkowozem mamy, tutaj mamy silos na kiszonkę, też fajnie zrobiony. Dwie przyczepy autosanki, jedna D55, a druga to jest D34 bodajże. A tutaj mamy rozrzutnik taki w ładnych kolorkach, zielono-niebieski, dwuosiowy. No i praktycznie u mnie to by było tyle. Krów jeszcze nie mam, do krów dojdziemy po żniwach. Pewnie jakieś krowy się zakupi. W planach co do zakupu pierwszego po żniwach, to nie wiem jak Piotrek, ale ja planuję kupić przyczepkę do transportu zwierząt właśnie. Jakiś wózek taki.
No ja jeszcze nie wiem, nie myślałem nad tym, co kupię.
No i nie wiem.
No ja jedynie mogę jeszcze dodać tylko tyle, że też mogą się tutaj pojawić kosze na tej, tak, na tej serii.
Pierwszy Tak, ja też tak dodam.
I nie wiem, czy coś jeszcze chcesz dodać jeszcze w sumie?
No mówię, co do odcinków, to myślimy, że będą 2 razy w tygodniu. Na razie tą zapowiedź dostaniecie w poniedziałek, a pierwszy odcinek może w środę.
No, myślę, że ta operata.
Tak, środa będzie, myślę, najlepszym terminem. Jako pierwszy odcinek taki oficjalny. No i co, myślę, że to by było na tyle. Piotrek się przywitał, to ja to zakończę. Jeżeli wam się seria spodoba o nazwie Spadkobiercy, nigdy takiej serii nie widziałem, żeby ktoś prowadził w farmingu, to zostawcie komentarz, łapkę w górę. Zapraszam oczywiście do Piotrka, link do kanału jego macie w opisie.
No a tymczasem co? My się z wami żegnamy. Piotrek, chcesz coś dodać na koniec?
Miłego oglądania.
Tak, miłego oglądania. My idziemy na bimberek, do mnie do domu tutaj. Także co, do następnego. Trzymajcie się, moje misie kolorowe. Pa, pa.
Cześć.